W rozwoju działalności firmy przychodzi taki moment, że powinna zacząć rozszerzać sprzedaż o rynki zagraniczne. Jakie korzyści przynosi eksport? Eksport pozwala zwiększyć produkcję i obniżyć koszty jednostkowe. Przy zwiększaniu produkcji znaczna część kosztów stałych pozostaje na niezmiennym poziomie i rozkłada się na większą liczbę wyprodukowanych towarów. Dzięki eksportowi można lepiej wykorzystać zdolności produkcyjne firmy i tym samym uzyskać wzrost rentowności. Kontrakt eksportowy często prowadzi do wzrostu skali produkcji i rozwoju firmy. Nawiązanie współpracy z zagranicznymi dystrybutorami może prowadzić do zamówień znacznie przekraczających chłonność rynku lokalnego. Obecność na rynkach międzynarodowych pozwala na poznanie poczynań konkurentów i na szybkie dostosowanie się do zmian zachodzących w danej branży. Umożliwia uzyskanie szybkich informacji o nowych technikach marketingowych, nowych wymogach jakościowych czy zmianach w zakresie wzornictwa i opakowań. Bieżący kontakt z najnowszymi trendami światowymi poprawia także konkurencyjność firmy na rynku krajowym. Eksport powiększa bazę klientów firmy i uniezależnia od wahań na rynku krajowym. Na przykład firmy, które odczuwają sezonowy spadek sprzedaży krajowej, mogą ograniczyć niekorzystny wpływ tych wahań poprzez sprzedaż na rynkach zagranicznych. Dywersyfikacja rynków zbytu pozwala łatwiej funkcjonować w okresie kryzysu gospodarczego. Weźmy branżę samochodową, która w krajach Unii wykazała duży spadek produkcji za 2011 czy 2012 rok, gdzie w tym samym czasie na rynku rosyjskim odnotowano dwucyfrowy wzrost produkcji w tej branży. Tym samym firmy z Unii Europejskiej eksportujące części samochodowe na rynek rosyjski mogły obniżyć koszty kryzysu w branży dzięki dywersyfikacji rynków. Poza tym zwiększenie liczby klientów zawsze oznacza większe uniezależnienie firmy od decyzji indywidualnych odbiorców. Istotną korzyścią z eksportu w niektórych przypadkach może być znaczny wzrost rentowności produktu. Cena eksportowa może być wyższa niż cena krajowa. Tu podam przykład. Po dokonaniu dokładnej analizy cen na produkt codziennego użytku, który miał być eksportowany do Anglii i do USA, zaproponowaliśmy podwyższenie cen o 30% na Anglię i o 80% na rynek USA, a odbiorcy z obu rynków zaakceptowali takie ceny.
Oczywiście bez dokładnego rozpoznania cen i marż handlowych na różnych poziomach sprzedaży nie powinno się opracowywać cennika eksportowego. Ustalanie ceny eksportowej powinno być poprzedzone dokładną analizą cen i marż na danym rynku. Podsumowując, można stwierdzić, iż przedstawione korzyści zachęcają większość przedsiębiorców, którzy mają dobry produkt czy usługę, do poszukiwania zagranicznych rynków zbytu. Kluczowym zagadnieniem nie jest, czy wejść na rynki zagraniczne, ale jak i kiedy to zrobić. Istnieją zbadane, opisane, sprawdzone w praktyce sposoby wchodzenia na rynki eksportowe. Gdy mamy dobry produkt, który sprzedajemy na rynku krajowym, często nasi dystrybutorzy krajowi sprzedają nasz produkt za granicę. Ale może się też zdarzyć, że krajowa firma, producent załóżmy soków, która ma rozwinięty eksport i współpracuje z dystrybutorami z zagranicy, poszerza swoją ofertę produktową o niekonkurencyjny produkt innej firmy krajowej. Na przykład producent soków dostarcza do swoich kanałów zbytu za granicę pasztety, gdyż jego dystrybutor wyraził zapotrzebowanie na ten produkt. W obu przypadkach mamy do czynienia ze sprzedażą naszego produktu za granicę poprzez krajowe firmy. Transakcja zawarta jest w kraju i wówczas według definicji dokonujemy eksportu pośredniego. W eksporcie pośrednim nie mamy żadnego lub bardzo niewielki wpływ na to, gdzie i w jaki sposób jest sprzedawany nasz towar. Mamy niewielki wpływ na rozwój eksportu i nie mamy bezpośredniego kontaktu z rynkiem zagranicznym. Inaczej jest w przypadku eksportu bezpośredniego. Wówczas transakcja odbywa się pomiędzy nami a odbiorcą zagranicznym. W przypadku eksportu bezpośredniego mamy zdecydowanie większy wpływ na rozwój eksportu i dokonywanie zagranicznych transakcji. Sami szukamy odbiorców, analizujemy sektor, analizujemy ceny, konkurencję, planujemy promocje, poznajemy rynek zagraniczny, nawiązujemy kontakty, prowadzimy transakcje handlowe. Porównując eksport pośredni i bezpośredni, można dostrzec zalety w obu sposobach wchodzenia na rynki zagraniczne. Eksport pośredni nie generuje dodatkowych kosztów, kosztów kadry eksportowej, kosztów analizy marketingowej, kosztów promocji i innych kosztów związanych z działaniami proeksportowymi. Zdecydowanie eksport pośredni jest najtańszym sposobem wchodzenia na rynek, ale w przeciwieństwie do eksportu bezpośredniego znacznie ogranicza wpływ na budowanie i rozwój rynku eksportowego. Brak bezpośredniego kontaktu z rynkiem może uniemożliwić długotrwałą obecność na tym rynku. Eksport bezpośredni pozwala na świadomy, strategiczny rozwój rynków zagranicznych. Bezpośredni kontakt z odbiorcami pozwala budować trwałe relacje i szybko reagować na potrzeby i zmiany rynkowe.
W praktyce, gdy firma dowiaduje się, że jest zainteresowanie ich produktem i dystrybutorzy sprzedają go za granicę, rozpoczyna eksport bezpośredni. W przypadku eksportu bezpośredniego należy wymienić trzy najbardziej istotne elementy sukcesu. Pierwszym z nich jest zdobycie informacji o rynku, konkurencji i cenach. W eksporcie podstawą sukcesu jest wiedza i informacja. Drugim elementem sukcesu jest dobrze, starannie przygotowana oferta produktowa i cenowa. A trzecim, proszę Państwa, bardzo istotny jest również dokonanie właściwej selekcji potencjalnych partnerów handlowych. Wybór odpowiednich odbiorców naszego produktu z odpowiednich segmentów rynku. Nasze szkolenia pozwolą przybliżyć zagadnienia związane z wymienionymi wyżej elementami sukcesu. Zapraszam więc do obejrzenia kolejnych odcinków.